Cześć, jak się macie? Witam Was na kanale Retrosektor. Dzisiaj spróbujemy już coś działać w kierunku komputera Atari pięćset dwadzieścia S T F M. Ten sprzęt trafił do mnie parę tygodni temu. Zostało to zakupione na targu rupieci w cenie dwudziestu pięciu funtów i nie mam pojęcia, jaki jest stan tego komputera na chwilę obecną. Wszystko sobie po kolei będziemy testować. Będę chciał ten komputer wyczyścić. Na razie tak operacyjnie będę kamerkę trzymał w dłoniach, by tutaj co nieco Wam pokazać. A tak więc komputer jest strasznie zabrudzony. Przez wiele lat prawdopodobnie nie było z tym nic, nic robione. Jeśli chodzi o przyciski klawiatury, to i to, co jest pomiędzy przyciskami klawiatury, ten brud, to jest jakaś masakra. Przycisk Shift całkowicie wciśnięty. Nie wiem, czy da się to jakoś naprawić. Czy tam jakieś sprężynki brakuje, czy coś. Jest pełno rys z tej strony, prawdopodobnie jakieś stare zarysowania. Widzę, że brud się tam już grubo wgryzł, ale tak poza tym sprzęt jest w jednym kawałku. Nie brakuje również i stacji dyskietek. Pytanie tylko, czy będzie na chodzie? Dobra, jeśli chodzi o drugą stronę tego komputera, to z tego, co można zauważyć, to komputer już był rozkręcany po tym, jak był prawdopodobnie serwisowany w serwisie Key-Change Music Services. Ponadto jest wybrakowana jedna śrubka. Tak więc coś tu prawdopodobnie było robione, no ale co i jak, to na chwilę obecną ciężko powiedzieć, jak jest z tym komputerem. Atari pięćset dwadzieścia S T F M. No i prawdopodobnie to będzie jeden z tych pierwszych modeli, jakie ukazywały się w osiemdziesiątym piątym, może w osiemdziesiątym szóstym roku. Dość stary komputer, cholernie ciężkie. I pytanie teraz, czy to jest wciąż na chodzie. Yy, tak, operując jeszcze tą kamerką, podłączymy przewód zasilający, by się przekonać, czy ten komputer nam w ogóle się uruchomi. Tak na sucho, bez podłączenia tego do telewizora. Power on. Dobra, zielona dioda nam się zapaliła i słyszę, że stacja dyskietek daje jakieś oznaki życia. Sobie pyka, podobnie jak to ma miejsce przy Amidze. Ta dioda nam się nie zapaliła. Nie wiem, czy ona powinna się zapalać w momencie, gdy jest dyskietka odczytywana.
Dane z dyskietki są odczytywane, czy już powinna się zapalić. Dla mnie to jest jak na razie tajemnica. Być może dioda jest spalona, nie wiem. I tak to się ma na chwilę obecną. Także komputer się odpalił, jest zielone światło. Teraz kamerka poleci na stojak. Będę chciał rozkręcić przynajmniej tą górną część obudowy. Trochę to poczyścić i w następnym kroku już podłączymy ten komputer pod telewizor. Zobaczymy, czy wyświetli nam się jakiś obraz. Górna pokrywa tej jednostki jest już rozkręcona, więc do góry z tym. Dobra, tak to się prezentuje. No jest sporo brudu. Widać, że ten brud to jest naprawdę długowieczny. Tu już jakaś rdza się przedostała. Prawdopodobnie tu będzie zasilacz. Chyba tak. Też będzie trzeba to porozkręcać i dostać się trochę głębiej do wnętrza. Zobaczyć, jak się ma płyta główna. Tu jest chyba taki łączony wtyk. Dobra, tak myślałem. To można już usunąć na bok. Pójdzie do czyszczenia. Teraz trochę nam się tu więcej wyłoniło. Łatwiejszy dostęp będzie. Stacja dyskietek. Udało się ściągnąć te dwie pokrywy. Wyłonił nam się zasilacz. Strasznie jest zabrudzony. I wyłonił nam się już kawałek płyty głównej. Stacja dyskietek jest na boku. Tak się to ma. Stacja dyskietek od Sony. No nieźle, nieźle. Oby była jeszcze na chodzie. Widzę, że tutaj coś się kiedyś mogło przedostać. Jakaś ciecz, woda czy coś. Trochę to też zardzewiało. No nie wygląda to najlepiej. Masakra. No szykuje się nieco konkretniejsze czyszczenie niż mogło mi się zdawać. Tutaj jeszcze muszę naprostować te wszystkie blokadki, by ściągnąć ten ekran i dostać się do płyty głównej. Tak więc no jeszcze trochę roboty tutaj z tym będzie, z tym rozkręcaniem. Wykręciłem i wypiąłem zasilacz i wygląda na to, że już całkiem mogę wyciągnąć płytę główną wraz z tym ekranem. O kurde, ale tu się zadziało. Zadziało się tu masakrycznie. Zobaczcie, co tu jest. Rdza. Czy to jest jakiś olej, czy coś? Nie wiem. Z miejsca to musi iść do czyszczenia, bo nie wygląda to dobrze. Od spodu.
No od spodu widać, że tutaj coś się grubo przedostało, ale chyba nie przedostało się do płyty głównej. Dobra, czy ja już mogę ściągnąć tą blachę? Czy coś tu jeszcze blokuje? Albo przynajmniej ten zasilacz. Dobra, o to chodziło. Tu jeszcze coś trzyma. A, no dobra. Blacha na bok. I oto nasza płyta główna. Widzę, że dość twardo siedzi. Tu jest coś takiego. Na razie na bok. I zobaczmy, co tu się dzieje od spodu. Dobra, jest super. Ten olej, czy ta rdza, cokolwiek to było, ta ciecz nie przedostała się na spód płyty głównej. Tak więc jest tutaj jakaś jeszcze na to nadzieja. No i tu jest podkład, który izoluje płytę główną od tego ekranu. Jeszcze się zapodziała jedna śrubka, ale to wydaje mi się być mokre. Nie, to nie jest mokre. To po prostu od wilgoci zostało tak powyginane, ale jest suche. Na całe szczęście jest suche. Nie wygląda to najlepiej, ale jest jak jest. Sami widzicie. Dobra, ja teraz zajmę się czyszczeniem tych wszystkich komponentów obudowy tych blach, by to miało jakieś ręce i nogi. Później na spokojnie zacznę czyścić trochę tą płytę główną, by tutaj przynajmniej wyzbyć się tego kurzu. Później się to poskręca z powrotem w jedną całość i mam nadzieję, że komp nam odpali. Dobra, to ja zabieram się za czyszczenie. Na pierwszy ogień idzie klawiatura, chyba najbardziej pracochłonna czynność, jeśli chodzi o wyczyszczenie tych wszystkich klawiszów oraz tego wieloletniego syfu, jaki tu się zebrał. Jak mogliśmy wcześniej zobaczyć, zielona dioda nam się zapaliła. Oto i ona. Natomiast druga dioda, która nam się nie zapaliła, najprawdopodobniej w tej klawiaturze jest wybrakowana. W ogóle jej tutaj nie widać. Może została wylutowana, usunięta czy coś. Yy, prawdopodobnie też rozkręcę tą klawiaturę i sprawdzę, dlaczego on jest, ten jeden przycisk, zapadnięty.
To mnie ciekawi. Może czegoś tam brakuje. Tak więc no, robota jest naprawdę konkretna z tym wszystkim. Każdy klawisz z osobna wyczyścić. No to będzie nie lada zadanie. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Prawdopodobnie jeszcze tu się coś rozlało. No nie wygląda to dobrze, ale jest co robić. To jest tył klawiatury. Powykręcałem już większość śrubek, do których miałem bezpośredni dostęp i by Wam tutaj pokazać, jeszcze trzeba wykręcić te trzy śruby, do których ktoś już w przeszłości się dobierał. Być może pan z tego serwisu Key-Change Services, ponieważ ta taśma jest rozerwana przy każdej jednej śrubce, którą będę musiał teraz wykręcić. Tak więc ewidentnie ktoś się do tego w przeszłości dobierał. Nie wiem, jak to jest tam jeszcze sprawa z tym przyciskiem nieodbijającym i z tą diodą, tak więc za moment się dowiemy. A tu już umyte przyciski klawiatury. Te klawisze powoli schną, tak więc no już jakaś część roboty jest wykonana. Górna pokrywa klawiatury może iść na bok i tak to się prezentuje. Widzę, że tutaj chyba jest wybrakowana ta jedna gumka. Jakimś cudem czyżby się straciła? Nie wiem. Później jak będę to wszystko po kolei wsadzać do tej pokrywy, oczywiście z tej strony, no to wyjdzie na jaw, jak to się ma. Tu jeszcze coś się przedostało, tu się wysypało. O, jest jedna dioda, a tutaj jest druga dioda, która nie świeciła i widzę, że jest zagięta, czyli ktoś źle to poskładał i prawdopodobnie zgubił jedną z tych gumek. Dlatego ten jeden przycisk nam nie, nie odbijał, ale to jeszcze będę musiał na spokojnie sprawdzić. Teraz najbardziej monotonny proces, jeśli chodzi o składanie klawiatury z powrotem w jedną całość. O, patrzcie, tu były dwie gumki. Ta nam wyskoczyła. Trochę tych części do złożenia tutaj jest. Dioda, jak mogliście zobaczyć, jest już naprostowana. Pytanie tylko, czy będzie się palić w odpowiednim momencie. To się okaże. Tak więc sprawa klawiatury, można by powiedzieć, że niebawem będzie zamknięta. Później zajmę się czyszczeniem płyty głównej, bo jest, zebrało się tam trochę kurzu.
Obudowy już mam pomyte, tak więc yy, później już jak ogarnie się płytę główną, to będzie trzeba z powrotem skręcić wszystko w jedną całość. No i sprawa się okaże, jak to jest z tym komputerem. Podkładki pod przyciski klawiatury są już wpakowane w odpowiednie miejsca. Jak się okazało, jednej gumki niestety brakuje. Postanowiłem, że przełożę jedną gumkę z Entera, który wykorzystuje dwa takie pola. Pod tego Shifta być może nic wielkiego się nie stanie, jeżeli pod Enterem będzie tylko jedna gumka. Zobaczymy. Sprawa się okaże w praniu. Dobra, teraz wpakujemy tutaj te P C B klawiatury. I już zacznę to powolutku skręcać, tylko muszę to tak położyć, by żaden przycisk mi nie wyskoczył. To znaczy żadna z tych podkładek. Nałożenie P C B nie było aż tak trudne, jak mogłoby się wydawać. Tu mamy jedną diodę w odpowiednim miejscu, a tu jest druga. Dobra, teraz skręcam to wszystko i polecą już przyciski. Pytanie tylko, czy ten Enter będzie dobrze odbijać. No, zobaczy się, zobaczy się. Klawisz Return, a wcześniej wspomniałem o nim jako Enter, bo jest i Enter, ale mowa o Return, odbija bez problemu. Tak więc może tak na razie pozostać. Być może kiedyś tą podkładkę znajdę w jakimś kontrolerze czy coś, którego nie potrzebuję, więc się dołoży. Może z czasem coś takiego się znajdzie. Skakuj. No, teraz przyciski i w sumie sprawa klawiatury na ten moment byłaby zamknięta. Tak więc coś się dzieje i skakuj. I prace idą powolutku do przodu, chociaż muszę przyznać, że jest to całkiem pracochłonne. Prace nad odświeżeniem klawiatury zostały już zakończone, wszystko ładnie odbija, tak więc to możemy już odłożyć na bok. A teraz na pierwszy plan wskakuje płyta główna i tutaj też za bardzo nie ma co robić, co kombinować. Wystarczy, że pozbędę się warstwy kurzu, jaka znajduje się na tej płycie głównej, by to też lekko odświeżyć.
Płyta główna oraz zasilacz są już wyczyszczone na miarę moich możliwości. Wygląda to moim zdaniem o niebo, niebo lepiej. Starałem się znaleźć jakąś datę, z którego roku może dokładnie pochodzić ten komp. Niestety żadnego datowania na płycie głównej nie znalazłem. Jest tylko ten numer oraz rewizja jeden jeden, znaczek Atari. No jak się na mnie ładnie odbija światło. Znaczek Atari i w sumie tyle. Zasilacz też ma się na chwilę obecną o wiele, wiele lepiej aniżeli na samym początku, jak to się wszystko porozkręcało. No i w tym punkcie już nie pozostaje nam nic innego, jak skręcenie z powrotem komputera w jedną całość i test. Póki nie jest za późno, ten przewód zasilania stacji dyskietek powinien iść pod spodem tej metalowej pokrywy.
Komputer mamy już uruchomiony pod telewizor C R T poprzez przewód R F antenowy. My sobie uruchomimy ten komputer Atari na dzień dobry. Będę musiał prawdopodobnie znaleźć odpowiednią częstotliwość kanału, by odbierał nam obraz. I tak, zielona dioda się zapaliła. Dioda, którą wyprostowaliśmy, sygnalizująca pracę stacji dyskietek, również się zapaliła. I teraz jeszcze przygotowałem się wcześniej do tego momentu. Zamówiłem jakąś grę na Atari S T. Nie wiem, czy pójdzie nam na tym modelu Atari, akurat ta gra. I również zaopatrzyłem się w myszkę. Tak więc ja postaram się znaleźć odpowiedni kanał pod to Atari i zrobimy sobie szybkie rozpakowanie tych dwóch przesyłek. Jak na razie komputer tutaj nie doznał żadnych uszkodzeń, jeśli chodzi o moje grzebanie w tym sprzęcie, tak więc no jest nadzieja, że wszystko będzie w porządku. System operacyjny Atari S T się uruchomił, ale uruchomił się po dokładnie mówiąc dwóch minutach. Zrobimy reset i tak, to nam się będzie powoli uruchamiać, a my w międzyczasie zrobimy rozpakowanie tego, co do mnie przybyło. Niestety nie posiadałem żadnej gry na Atari S T. E, Tutaj będzie skrywać się gra Turrican, część pierwsza. No, ktoś dobrze zabezpieczył, dlatego tak trudno się do tego dobrać. Podobno gra jest na chodzie, tylko nie mam pewności, czy pójdzie nam na tej półmegowej, na tym półmegowym Atari S T. Są dwie dyskietki. Co tu mamy? Marble Madness. Więc to nie jest Turrican, ale tu mamy Turricana. Dobra. Kurczę, to była, to był klasyk. To był klasyk swego czasu. Oczywiście ogrywałem to w dziewięćdziesiątych na Commodore C sześćdziesiąt cztery. O Amidze czy Atari S T można było sobie pomarzyć. I jeszcze jest myszka. Udało mi się w dość rozsądnej cenie dorwać myszkę uniwersalną pod Amigę i pod Atari S T.
Też dobrze zabezpieczone jeszcze w pudełku. O, to fajnie, że tak się to zachowało i tak mi to podesłano. To jest Logic. Jest jeszcze cena. piętnaście funtów. Dawno, dawno temu. Speed Mouse for Amiga and Atari. No, jak to się do tego dobrać? Trochę pożółknięta. Trudno. Dobra. Prawdopodobnie będę musiał jeszcze raz wyłączyć ten komputer, by podłączyć myszkę, ewentualnie joystick, jeżeli uda nam się uruchomić Turricana. Tak więc power on, nie, power off. Ten T O S nam się uruchamia, myszka podłączona. Tu mamy przełącznik pod Amigę i pod Atari. Mam nadzieję, że to będzie śmigać. Dobra, mamy władzę nad kursorem. Nie wiem, co oni sobie myśleli, ale tak bardzo nieporęcznie umiejscowili te dwa porty na podłączenie myszki i joysticka, że po prostu miałem z tym problem. E, dobra, opcje. Ja tu z tym będę się bawić już na spokojnie. Tutaj chcemy teraz głównie... O, fajnie można formatować dyskietki z tego miejsca. Desktop info osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy rok. Dobra, to już coś wiem, z którego to jest roku. Tu można sobie poustawiać. Prawdopodobnie można zmienić ten zielony kolor, który mi nie bardzo pasuje. Preferences. No dobra, jeszcze to sobie zobaczę. Desktop info to było. Tu musimy mieć dyskietkę wpakowaną. E, dobra, spróbujemy uruchomić Turricana. Mamy jeszcze gratisowy dysk, w razie czego. Ciekawe, czy teraz stacja dyskietek będzie chodzić. Floppy disk A. Coś się ruszyło. Cancel. Dobra. Floppy disk. Szufladka B.
Hmm. Dobra, to jest zagwózdka. Być może stacja dyskietek nie jest na chodzie. Tak więc nie wiem, co w chwili obecnej się stało. Ta ikonka nam się zawiesiła. Nic nie możemy zrobić. Co najwyżej mogę wyciągnąć tą dyskietkę. Teraz nie mogę włożyć dyskietki. A nie weszło. Zrobimy to może na resecie. Czy nam wykryje? Hmm. Ciemny obraz. Dyskietkę czyta. Jak coś spróbujemy jeszcze z tą drugą. Dyskietkę czyta, jest czarny obraz. I tyle z tego. Ale jeszcze poczekamy chwilę. Hmm, chyba, chyba coś tu jest nie ten teges. To samo. Dobra, wyłączę to. I wpakujemy Marble Madness. Niby czyta, ale nie ma żadnego, żadnej odpowiedzi. Może stacja dyskietek jest walnięta, to nic nam nie zostanie odczytane. Też wpadła ta stacja w jakiś ciąg odczytu. Może też będzie trzeba ją rozkręcić, wyczyścić w środku. A nie, dobra, to nam się uruchomiło.
Dobra, wygląda na to, że stacja dyskietek ma tutaj jakiś problem. Dobra, tak więc mamy tutaj jakiś problem ze stacją dyskietek, ale co się udało nam zrobić, to się udało i to się liczy. Komputer na chodzie, ze stacją dyskietek będę kombinować, dowiadywać się co i jak. Dajcie znać, co sądzicie o tym uruchamianiu się systemu operacyjnego, bo trwa to dokładnie dwie minuty. Czy tak powinno być? Czy powinien on uruchamiać się nieco szybciej? Jeśli chodzi o tą sprawę, to też jestem bardzo ciekawy. I tyle tego wszystkiego. No, na chwilę obecną nic więcej z tego komputera nie wyciśniemy, ale jak się okazało, fajnie, że udało się go wskrzesić. Trzymajcie się, na razie, cześć!